Cześć wszystkim, przede mną mam Samsunga Galaxy A zero sześć i pozwólcie, że pokażę Wam, jak wyświetlić i jak sprawdzić numer seryjny tego urządzenia. W tym filmie chciałbym pokazać Wam dwa różne sposoby sprawdzenia numeru seryjnego. Pierwsza metoda wymaga wprowadzenia tajnego kodu, więc otwórzmy wybierak i wprowadźmy kod, którym jest gwiazdka funt, funtów. Jak widać na dole tego okna popup mamy numer seryjny tego urządzenia, więc kliknijmy OK i pozwólcie, że pokażę Wam inny sposób przez ustawienia, więc otwórzmy je. Teraz na tej liście musimy przewinąć na sam dół, aby znaleźć informację o telefonie, a jak widać numer seryjny jest um, wyświetlany właśnie tutaj. Dobrze, to wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film był pomocny, a jeśli tak, to proszę kliknij przycisk subskrybuj i zostaw kciuk w górę.